Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w odcinku zaskakującym, niestety za sprawą doniesień o odejściu aktorki Catherine O'Hara, która oczywiście bardzo dużej części widzów znana jest jako mama Kevina z filmu Kevin sam w domu, a także Kevin sam w Nowym Jorku. I choć aktorka przez całe życie pracowała i miała naprawdę prężnie rozwijającą się karierę, to jednak w dojrzałym życiu zaczęła osiągać wielkie sukcesy i dla niektórych udało jej się nawet odczarować jej postać jako postać mamy Kevina. Aktorka była aktywna do końca swoich dni i jeszcze pod koniec roku wywołała spore zamieszanie swoim pojawieniem się na gali Emmy. Natomiast wczorajsza informacja była takim szokiem, że media zaczęły prześcigać się w doniesieniach o tym, co się stało. Początkowo mówiono o wypadku drogowym, później o wypadku medycznym, który wydarzył się w domu. Ostatecznie zaczęto także donosić o naprawdę rzadkiej przypadłości, z jaką całe życie zmagała się aktorka. Jak wyglądały jej ostatnie chwile, cała kariera, dlaczego była jedną z najbardziej poukładanych gwiazd Hollywood i jak pożegnał ją jej filmowy syn, zdradzę w dzisiejszym odcinku, więc zapraszam do oglądania. Catherine O'Hara przyszła na świat czwartego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku w Toronto, w sercu tętniącego życiem domu o irlandzkich korzeniach. Miała sześcioro rodzeństwa i została wychowana w wierze katolickiej. Jak przekonywała, to rodzicom zawdzięczała właśnie komediowy talent. Z dumą mogę powiedzieć, że wszyscy się rozśmieszaliśmy. W moim domu, dorastając, nauczyłam się tego od rodziców. Rozśmieszali się nawzajem do końca. Niech Bóg ich błogosławi. Czy to nie jest wspaniałe? Wspominała dom rodzinny. Natomiast od wczoraj bardzo często przeczytacie o tym, że aktorka praktycznie całe życie cierpiała na niezwykle rzadką przypadłość. Chodzi bowiem o odwrócenie trzewi, co oznacza, że narządy klatki piersiowej i jamy brzusznej znajdują się po przeciwnej stronie ciała. Serce zamiast po lewej jest po prawej, wątroba odwrotnie. Ale y, ta rzadka wada, mimo że powoduje, że człowiek jest wyjątkowy, nie wpływa w żaden sposób na jego funkcjonowanie. Ważne jest, by po prostu lekarzowi o tym mówić, no bo jeżeli będzie szukał serca nie po tej stronie, to może się zdziwić. Natomiast człowiek z taką przypadłością funkcjonuje zupełnie normalnie. Natomiast Catherine, wychodząc z tego rozbawionego domu, sama chciała zajmować się rozbawianiem ludzi. Zaczęła od udziału w kultowym kanadyjskim programie sketchowym w latach siedemdziesiątych. Dołączyła do zespołu kultowego Drugiego Miasta. W pierwszych latach kariery była dublerką charyzmatycznej Gildy Render, ale szybko stała się także numerem jeden. Dwa lata później współtworzyła także program S C T V. Natomiast już jako dojrzała aktorka przyznała, że na początku bardzo bała się występów scenicznych. Gdy miałam wątpliwości podczas improwizacji, grałam szaleństwo. Nie musiałam niczego usprawiedliwiać. Nie musiało to mieć sensu, powiedziała jednak, przekonując, że po prostu szła na żywioł na scenie.
W pewnym jednak momencie wszystko się skończyło, z tego powodu, że aktorka nie czuła już satysfakcji i tej adrenaliny, która napędzała ją do działania. Straciłam entuzjazm, chciałam dowiedzieć się więcej o aktorstwie, chciałam mieć życie osobiste, chciałam znowu się bać, wyznała i przerzuciła się na filmy, rozpoczynając z sukcesem swoją karierę filmową. Zadebiutowała w latach osiemdziesiątych, występując u boku Donalda Sutherlanda w filmie Nic osobistego. W osiemdziesiątym piątym roku pojawiła się w czarnej komedii Po godzinach u Scorsese. Pamiętacie ją także chociażby ze Zgagi, gdzie wystąpiła u boku Meryl Streep. Była aktorką Tima Burtona. Stworzyła u niego niezapomniane role jak w Soku z Żuka, Frankensteinie czy Miasteczku Halloween, ale to także jemu zawdzięczała szczęście w życiu osobistym, bo gdy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku zagrała w Soku z Żuka, poznała swojego przyszłego męża, scenografa Bo Welsha. I to właśnie reżyser Tim Burton namówił go, by zaprosił Catherine na randkę. Występowałam w filmie Beetlejuice, a scenograf Bo był bardzo atrakcyjny i w końcu zaprosił mnie na randkę. Pod koniec kręcenia filmu pojechaliśmy na plan zdjęciowy i zaczęliśmy się spotykać. Przeprowadziłam się do Los Angeles, żeby być z nim. Tak, przeprowadziłam się z miłości, wspominała w dwa tysiące dziewiętnastym roku w wywiadzie dla The New Yorkera. I było to jedno z niewielu małżeństw w showbiznesie, które mogło pochwalić się, e, wspaniałym życiem, z dala od jakichkolwiek skandali, bez rozwodów, bez rozstań. Więc aktorka często była pytana, jaki jest ich przepis na sukces w związku. I powiedziała, że tak jak w jej domu rodzinnym, po prostu bardzo wiele czasu poświęcają na żartowanie. Ludzie po prostu mówią, komunikujecie się, prawda? Powiedz, jak się czujesz, a my robimy to często za pomocą żartów. Zamiast krzyczeć na siebie, nabijamy się z siebie nawzajem. Sarkazm pomaga, wyznała wtedy. Para doczekała się dwóch synów. Obaj poszli w ślady rodziców i związali się z branżą artystyczną. Zdarzało im się także pracować ze swoją mamą. Ale aktorka przyznawała, że rodzina zawsze była dla niej na pierwszym miejscu, więc gdy podejmowała decyzję o tym, by wejść w jakiś projekt, była ona zawsze bardzo mocno przemyślana. Przy podejmowaniu decyzji dotyczących mojej kariery zawodowej rodzina była dla mnie zawsze najważniejsza. Mam dwóch synów i kiedy byli niemowlętami, zastanawiałam się, czy to ma sens. Jaki sens ma posiadanie dzieci, jeśli nie będę z nimi przebywać? To zawsze było dla mnie najważniejsze i zawsze tak będzie, mówiła w wywiadach, podkreślając jednak, że ten zawód jest tak pochłaniający, że zdarzało jej się zupełnie odcinać od rodziny dla dobra roli. Kiedy jestem w pracy, poświęcam się na sto procent. Właściwie zapominam, że jestem mężatką i mam dzieci. Wiedząc, że tak będzie, zawsze staram się ostrożnie wybierać pracę, którą się zajmuję. Mam też wspaniałych przyjaciół. Wiesz, trzeba mieć życie poza pracą. To znaczy, masz szczęście, jeśli je masz. Mówię jako osoba, która jest pod tym względem szczęśliwa. Mogę pracować i spędzać czas z rodziną i przyjaciółmi. Nie każdy może to robić, mówiła.
Oczywiście w pamięci widzów, myślę, że też mojego pokolenia bardzo, ale i rodziców tego pokolenia, które jako pierwsze chciało bardzo często oglądać w święta Kevina, a właściwie stał się to taki punkt obowiązkowy i tak jest do dzisiaj. Oczywiście pani Catherine na zawsze zostanie mamą Kevina z kultowego filmu Kevin sam w domu, a także Kevin sam w Nowym Jorku. I fakt, że była już wtedy, gdy zagrała tę rolę, uznaną aktorką z dużym doświadczeniem, w ogóle nie przeszkadzał temu, by stała się po prostu w świadomości masowej mamą Kevina. Kiedy robisz coś, co ludzie oglądają i czym cieszą się jako dzieci, to jest to wspaniałe, ponieważ pozostaje z tobą na całe życie. Rzeczy, które kochałeś jako dziecko, pozostają z tobą, podobnie jak ludzie, którzy są ich częścią. Mówiła, zdając sobie sprawę z tego, jak bliską osobą jest dla wielu, wielu ludzi, dla całego pokolenia w zasadzie. Choć pojawiała się później także w popularnych serialach, takich jak The Larry Sanders Show, Sześć stóp pod ziemią, Pohamuj entuzjazm, Rockefeller Plaza trzydzieści. Ale dla bardzo wielu osób w ostatnim czasie aktorka znana była także z serialu Schitt's Creek, gdzie jej rola przebrzmiałej gwiazdy opery mydlanej przyniosła jej Złoty Glob i drugą nagrodę Emmy, a charakterystyczny sposób ubierania się bohaterki znalazł wiele naśladowczyń. I była to naprawdę bardzo fajna rzecz dla aktorki, ponieważ pozwoliła jej jednak wyjść z tej szuflady i dla bardzo wielu osób odkryła ją na nowo. Sama mówiła, że uwielbia tę rolę, bo pozwoliła jej się poczuć kimś innym. Aby się wcielić w tę postać, układałam włosy, nakładałam makijaż i zakładałam odpowiednie ubrania. Dzięki temu inaczej stałam, inaczej chodziłam. Kiedyś podchodzili do mnie głównie ludzie o imieniu Kevin i prosili, żebym krzyczała im prosto w twarz Kevin, mówiła w magazynie People w dwa tysiące dwudziestym roku. Teraz chodzi głównie jednak o serial Schitt's Creek. Nigdy w życiu nie spotkałam się z takim zainteresowaniem. To szaleństwo. Natomiast aktorka ostatni raz w pracy pojawiła się pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku, gdy zagrała w The Studio, a także The Last of Us. Tak jak Wam powiedziałam, aktorka była wielokrotnie wyróżniana i nominowana do prestiżowych nagród. Była dziesięciokrotnie nominowana do nagrody Emmy, którą wygrała dwa razy, raz do Złotego Globu, który otrzymała, i wielokrotnie do innych nagród. Świetnie radziła sobie także jako aktorka dubbingowa. Aktorka, jak już słyszeliście, unikała skandali zupełnie inaczej niż jej najsłynniejszy filmowy syn, Macaulay Culkin. Aktorka często podkreślała, że gdy go tylko poznała, nie miała wątpliwości, że jest niezwykle utalentowanym aktorem, z którym Przyjaźniła się przez całe życie, darzyła go sympatią nawet wtedy, gdy był naprawdę w złym stanie ze względu na uzależnienie od narkotyków i alkoholu i kiedy wydawało się, że tak naprawdę mm, kariera zniszczyła jego życie. Towarzyszyła mu, gdy odsłaniał swoją gwiazdę. Dziękuję za zaproszenie mnie, twojej fałszywej mamy, która nie raz, nie dwa zostawiła cię samego w domu, aby uczestniczyć w tej radosnej uroczystości. Jestem z ciebie bardzo dumna, mówiła podczas ceremonii wręczenia gwiazdy w Hollywood Walk of Fame w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W dwa tysiące dwudziestym roku natomiast odtworzyła tę kultową scenę, w której krzyczy Kevin, orientując się, że zapomniała o synu i po latach zrobiła to tak samo dobrze, dowodząc, że nie był to przypadek, że ta scena jest tak kultowa. W ostatnich latach Catherine była doceniana także przez opinię publiczną za to, że w odróżnieniu od wielu gwiazd w ogóle nie dążyła do tego, by zatrzymać młodość. Znana była z autentyczności i starzała się pięknie, zupełnie nie powstrzymując tego procesu. Jak sama podkreślała, była dumna ze swojej dojrzałości i mówiła, że przez pół wieku obecności w branży filmowej bardzo dużo się zmieniło. Zaczęłam pracować w latach siedemdziesiątych, gdy emancypacja kobiet była tematem dnia codziennego. Wiele z tego, o co wtedy walczyły kobiety, dziś jest oczywistością. W komedii sytuacja znacznie się poprawiła. Wiele kobiet tworzy własne materiały. Jednym z jej ostatnich publicznych wyjść było wyjście na galę Emmy wraz z mężem. Właśnie wtedy bardzo chętnie pozowali do zdjęć. Wtedy jednak wiele osób zaczęło martwić się o aktorkę. Mówiono bowiem, że zeszczuplała, że nagle odcisnął się na niej mocniej ząb czasu. Inni natomiast wyrażali zachwyt nad klasą i naturalnym wyglądem Catherine. Ale faktem jest, że aktorka na przestrzeni zaledwie kilku miesięcy bardzo się zmieniła. Niektórzy sugerowali, że ma problemy zdrowotne, lecz nie pojawiły się żadne doniesienia potwierdzające te spekulacje, wręcz przeciwnie. Jej obecność świadczyła o aktywności zawodowej. Natomiast wczoraj usłyszeliśmy o tym, że aktorka zmarła. Informację o jej śmierci przekazał jej menadżer. Odeszła trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w swoim domu w Los Angeles. I mówiono, że odeszła po krótkiej chorobie. Ale fala medialnych doniesień i to, jak było to zaskakujące, sprawiła, że bardzo wiele portali zaczęło prześcigać się w doniesieniach. Mówiono o wypadku, więc wiele osób sądziło, że był to wypadek drogowy, ale potem okazało się, że był to wypadek medyczny, który odbył się w domu. Inni przekonują, że przyczyną śmierci aktorki była krótka choroba. Wiadomo jednak, że wezwano nad ranem karetkę do jej domu w dzielnicy Brentwood. Zanim przewieziono ją do szpitala, miała mieć poważne trudności z oddychaniem. Według relacji było to około piątej rano. Jednak mimo wysiłków lekarzy kilka godzin później potwierdzono jej śmierć.
Aktor znany jako Kevin Macaulay Culkin pożegnał swoją filmową mamę w niezwykły sposób. Mamo, myślałem, że mamy czas. Chciałem więcej. Chciałem usiąść na krześle obok ciebie. Słyszałem cię, ale miałem znacznie więcej do powiedzenia. Kocham cię, do zobaczenia, napisał, publikując zdjęcia z planu filmowego, a drugie właśnie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy odsłaniał w towarzystwie swojej filmowej mamy gwiazdę w Alei Sław. Co bardzo ciekawe, również odtwórca roli taty Kevina zmarł w wieku siedemdziesięciu jeden lat i było to tak samo zaskakujące wydarzenie, bowiem było to prawie dziewięć lat temu, gdy mężczyzna zmarł nagle na zawał serca. Dochodził do siebie po operacji kręgosłupa w jednym z hoteli i zmarł zaledwie kilka miesięcy po tym, jak jego dwudziestodwuletni syn Max zmarł z powodu przedawkowania narkotyków, więc był to dla niego niezwykle trudny czas. Widziałam właśnie komentarze w internecie, gdzie wiele osób pisało, że oglądanie Kevina nie będzie już nigdy takie samo. Myślę, że jest bardzo wiele osób, które tak bardzo zżyły się i co roku jako pewnik traktowały ten film, że może czują się po trosze osierocone. Ja również mam bardzo wiele wspomnień związanych z Kevinem i czekam na ten moment, kiedy wraz z moimi dziećmi będę go mogła zobaczyć. Myślę, że teraz jeszcze jest na to za wcześnie, ale też będzie to magiczny czas i tak samo będzie mi trochę trudniej oglądać ten film z tego powodu, że jednak lubiłam myśleć o tym, że mama Kevina żyje i ma się dobrze, tym bardziej, że gdy kręciła film Kevin sam w domu, była dokładnie w moim wieku. Także jest to przykra wiadomość na początek tego weekendu. Mam jednak nadzieję, że spędzicie go miło. Pogoda, choć mroźna, myślę, że rozpieszcza jednak pięknym słońcem. A y, przepraszam także za dźwięki dochodzące <laughs> zza drzwi. Taki właśnie mamy klimat, kiedy jesteś mamą małych dzieci i pracujesz w weekend. Także pozdrawiam Was także od aktorów drugiego planu. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.